Są to wszystkie osoby z, przestępcze, z historią przestępczą. E, mamy pana z M G P, który zamieszany był, kurwa, kradł samochody, rozumiecie? Ale tylko siedemnaście. Ty-, tylko w siedemnaście jest zamieszany. No tylko, kurwa. No po prostu pięknie.
W dwa tysiące szesnastym zaczynam prowadzić M G P Garage, a w dwa tysiące osiemnastym poznaję na myjni Kamila.
I mamy srakę, która wylatuje, bo mamy gościa, który rozpracował to wszystko.
Tego urządzenia, z którego jest to nagrywane, ze sobą nie biorę. Są to wszystkie korespondencje na to, że mówię prawdę. No i trzymajcie kciuki, żeby mnie nie odjebali, bo to są naprawdę śliskie typy.
I mamy postać jeszcze Kamila Buddy, który w to wszystko jest gdzieś tam, e, wplątany.
Czuję się częścią polskiego internetu, ale momentami jest mi wstyd za to, co się tutaj dzieje.
Więc mamy taką motoryzacyjną Pandora Gate, e, w której wychodzą naprawdę okrutne rzeczy.
Zaczęło się dziać to, o czym chcę wam opowiedzieć.
W zasadzie na tym etapie możemy tylko potwierdzić, że na polecenie prokuratora zachodniopomorskiego pionu Prokuratury Krajowej zatrzymano Kamila L. Pod pozorem legalnie prowadzonych działalności gospodarczych dokonywali e, przepływów pomiędzy e, swoimi kontami, a także transferowali środki za granicę pod pozorem e, udzielania pożyczek. Chodziło o to, aby ukryć rzeczywiste pochodzenie e, środków pieniężnych.
Tak, to jest duży hajs, kochani. To są, to jest bardzo duży hajs. Takie loterie. Ja wcześniej nie mówiłem o loteriach, ale to, to są dziesiątki milionów złotych.
I to, co mnie z nim łączyło, to była tylko motoryzacja. I tak zaczęła się historia M G P Garage, Budda i nasze wspólne firmy.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji oraz Krajowej Administracji Skarbowej prowadzą śledztwo dotyczące działalności zorganizowanej grupy przestępczej. Grupa ta zajmowała się wyłudzaniem podatku od towarów i usług oraz organizowaniem nielegalnych gier hazardowych w postaci loterii internetowych. W ramach działań przeprowadzonych czternastego października zatrzymano dziesięć osób podejrzewanych o czerpanie korzyści finansowych z nielegalnego procederu. Wśród zatrzymanych znalazł się znany youtuber Kamil Labudda, pseudonim Budda. Przeszukano kilkanaście lokalizacji w województwach mazowieckim, małopolskim i śląskim, zabezpieczając obszerny materiał dowodowy. Prokurator przedstawił zatrzymanym zarzuty kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej i wystawiania nierzetelnych faktur V A T oraz prania brudnych pieniędzy. Zarzuty kierowania grupą postawiono Kamilowi L. i Tomaszowi C. Pozostałe osoby oskarżono o udział w grupie. Podejrzani nie przyznali się do zarzucanych im czynów i złożyli obszerne wyjaśnienia. W trakcie czynności zabezpieczono mienie należące do podejrzanych o łącznej wartości około stu czterdziestu milionów złotych, w tym pięćdziesiąt jeden luksusowych i sportowych samochodów różnych marek, nieruchomości oraz zablokowano środki na rachunkach bankowych w kwocie ponad siedemdziesięciu siedmiu milionów złotych. Adwokat Kamila doktor Mateusz Mickiewicz w oświadczeniu dla mediów podkreślił, że jego klient nie przyznaje się do zarzucanych mu czynów i złożył obszerne wyjaśnienia.
Mój mocodawca oczywiście nie przyznaje się do popełnienia zarzucanych mu czynów. Złożył obszerne wyjaśnienia. Będziemy oczywiście dochodzić sprawiedliwości i wykazywać, że te zarzuty są absolutnie bezzasadne.
Czy może pan powiedzieć, jakie to są zarzuty?
Nie, na ten moment z uwagi na tajemnicę prowadzonego postępowania przygotowawczego nie mogę wskazać, jakie to są zarzuty, natomiast pan Kamil z całą stanowczością zaprzecza zasadności postawionych zarzutów i będzie robił wszystko, żeby udowodnić swoją niewinność. Pan Kamil absolutnie niczego nie ukrywa. Złożył szerokie wyjaśnienia, współpracuje z organami ścigania, natomiast w żadnym zakresie żadnego czynu zabronionego nie popełnił i przedstawił na to szeroki materiał dowodowy.
Prokuratura jeszcze nie.
Zapewnił, że Kamil będzie dochodzić sprawiedliwości i udowadniać swoją niewinność. Wobec czterech podejrzanych prokurator skieruje do sądu wnioski o zastosowanie tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Wobec pozostałych zatrzymanych zastosowano środki wolnościowe, takie jak dozór policji, zakaz opuszczania kraju oraz poręczenia majątkowe. Jeśli nie widziałeś poprzedniego filmu dotyczącego sprawy Kamila, link do niego znajduje się w opisie.
I pewnie każdy z Was widział na Facebooku takie kasyna, które były promowane moją gębą. One dotarły do setek tysięcy z Was i większość z nich to, to były takie fejki, że to od razu waliło, było widać, ale inne naprawdę były dobrze przygotowane i wierzcie mi, że to tylko i wyłącznie wierzchołek góry lodowej.
Jest
Jeśli chcecie, jeśli chcecie fajnie zarobić, zapraszam do Karola, kontaktujcie się z nim. Polecam.
czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku około godziny piątej rano doszło do tragicznego zdarzenia w hrabstwie Douglas w stanie Georgia. trzydziestodziewięcioletni Aubrey Horton, śledczy policji z Atlanty, został śmiertelnie postrzelony przez właściciela domu podczas rzekomej próby włamania. Nagranie z kamery dzwonka do drzwi ukazuje ostatnie chwile Hortona przed śmiercią. Widać na nim, jak biega po podwórku bez koszuli, krzyczy i wali w drzwi, mówiąc do siebie dziwne rzeczy, w tym prosząc o śmierć i wzywa Jezusa o ratunek. Żona właściciela domu, która była w drodze do pracy, otrzymała powiadomienia z kamery i natychmiast zadzwoniła pod numer alarmowy dziewięćset jedenaście. Według relacji szeryfa Horton siłą wtargnął do domu, powalając właściciela na ziemię. Ten, obawiając się o swoje życie, oddał pojedynczy strzał, śmiertelnie raniąc intruza. Horton został później zidentyfikowany za pomocą przenośnego skanera linii papilarnych, ponieważ znaleziono go bez dokumentów, koszuli i butów. Biuro szeryfa opublikowało nagranie z incydentu, aby zapewnić większą przejrzystość co do przebiegu wydarzeń. Podkreślono, że była to tragiczna sytuacja, w której właściciel domu działał w obronie swojego życia i nie zostaną mu postawione żadne zarzuty. Obalono również krążące w mediach społecznościowych plotki, jakoby Horton był zamieszany w awanturę domową lub znał właściciela posesji.
Aubrey Horton dołączył do Departamentu Policji w Atlancie w dwa tysiące piętnastym roku. Zaledwie kilka dni przed śmiercią, dwudziestego czwartego września, został uhonorowany tytułem Oficera Roku. Trwa dochodzenie w sprawie, a raport toksykologiczny może potrwać kilka miesięcy. Szeryf zauważył, że Horton mógł doświadczać epizodu zdrowia psychicznego lub być pod wpływem narkotyków w czasie incydentu. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego w Poznaniu rozpracowali zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się wytwarzaniem i wprowadzaniem do obrotu sfałszowanych produktów leczniczych. Akcja przeprowadzona pierwszego i drugiego października doprowadziła do zatrzymania jedenastu członków grupy. Wsparcia udzielili policjanci Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości oraz śledczy Polskiej Agencji Antydopingowej w Bydgoszczy. Łącznie w działaniach uczestniczyło blisko stu funkcjonariuszy. Według ustaleń grupa od dwa tysiące osiemnastego roku importowała z Chin substancję czynną umożliwiającą produkcję podrobionych leków anabolicznych i hormonów niedopuszczonych do obrotu. Medykamenty były przepakowywane i sprzedawane za pośrednictwem dwóch specjalnie utworzonych domen internetowych. Ekspedycja odbywała się przez jeden punkt nadań przesyłek kurierskich, którego pracownik i właściciel również należeli do grupy przestępczej. Tygodniowo wysyłano ponad pięćset paczek o wartości około stu tysięcy złotych. Zatrzymanym postawiono zarzuty kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, produkcji i wprowadzania do obrotu sfałszowanych leków oraz narażenia na niebezpieczeństwo życia i zdrowia wielu osób. W wyniku kilkuletniej działalności grupa zbudowała własną markę sfałszowanych produktów leczniczych o łącznej wartości kilkudziesięciu milionów złotych. W miejscach produkcji i magazynach zabezpieczono urządzenia służące do wytwarzania leków, znaczne ilości półfabrykatów oraz kilkanaście tysięcy gotowych produktów o czarnorynkowej wartości blisko trzech milionów złotych. Sąd zastosował wobec czterech podejrzanych tymczasowy areszt, a wobec pozostałych poręczenia majątkowe, dozór policji i zakaz opuszczania kraju. Na poczet przyszłych kar zabezpieczono majątek podejrzanych o wartości ponad miliona złotych oraz pieniądze w kwocie trzystu trzydziestu tysięcy złotych znalezione w skrytce pod podłogą. Dzięki współpracy funkcjonariuszy z różnych komend policji udało zatrzymać się poszukiwanego czerwoną notą Interpolu dwudziestosześcioletniego obywatela Gruzji, podejrzanego o dokonanie zabójstwa na terenie Azerbejdżanu. Policjanci z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób specjalizujący się w tropieniu osób ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości ustalili, że podejrzany może przebywać w Kutnie.
Informację tę potwierdzili jedenastego października funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego. Mając świadomość, jak groźnym przestępcą jest poszukiwany mężczyzna, policjanci z obu komend połączyli siły. Wspólnie sprawdzili kilka potencjalnych kryjówek i ostatecznie zauważyli dwudziestosześciolatka na jednej z kutnowskich ulic. Zaskoczony mężczyzna nie stawiał oporu. Następnie został przewieziony do prokuratury okręgowej w Łodzi, gdzie usłyszał zarzuty dotyczące popełnionego czynu. Obecnie przebywa w areszcie, oczekując na dopełnienie procedury ekstradycyjnej. dwunastego sierpnia bieżącego roku przed jednym z lokali na terenie centrum handlowego w Wólce Kosowskiej doszło do tragicznego zdarzenia. Czterdziestoletni obywatel Litwy został postrzelony przez sprawcę, który następnie zbiegł z miejsca zdarzenia i ukrywał się przed organami ścigania. Ranny mężczyzna został zabrany przez dwóch towarzyszących mu obywateli Rosji, którzy początkowo mieli przewieźć go do szpitala. Ostatecznie po wezwaniu pomocy i ustaleniu lokalizacji przekazali go załodze pogotowia na jednym z placów w Nadarzynie. Pomimo podjętej reanimacji mężczyzna zmarł. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Piasecznie ustalili, że sprawcą przestępstwa może być trzydziestosiedmioletni obywatel Chin, znany w środowisku pod pseudonimem Afu, wcześniej notowany za rozbój, posługiwanie się bronią, kradzieże z włamaniem oraz posiadanie środków odurzających. Wstępne ustalenia sugerowały, że zatrzymani obywatele Rosji, którzy przyjechali razem z pokrzywdzonym, znają sprawcę. Analiza nagrań monitoringu oraz zeznań potwierdziła ich związek z wydarzeniem, dlatego zostali zatrzymani pod zarzutem współudziału, co jednak wykluczono na dalszym etapie postępowania. Działania policjantów doprowadziły do ustalenia i zatrzymania podejrzanego o śmiertelne postrzelenie obywatela Litwy. Łącznie w sprawie zatrzymano dwanaście osób. Ustalono, że trzej mężczyźni, w tym śmiertelnie postrzelony obywatel Litwy, pojechali na miejsce zdarzenia, aby odzyskać od sprawcy skradzione wcześniej pieniądze w wysokości stu tysięcy złotych. Próba okazała się nieskuteczna, a tragicznym skutkiem było postrzelenie obywatela Litwy. Wyklucza się, aby powodem zajścia były porachunki grup przestępczych działających na terenie Wólki Kosowskiej. Wobec podejrzanego trzydziestosiedmiolatka sąd zastosował tymczasowe aresztowanie na okres trzech miesięcy. Mężczyźnie grozi od ośmiu do dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Wczesnym popołudniem doszło do ostrzelania miejskiego autobusu poruszającego się ulicami Ursusa. Sprawcy zdarzenia, którymi okazali się nieletni, niemal doprowadzili do tragedii. O godzinie trzynastej dziesięć do służb wpłynęło zawiadomienie z miejskich zakładów autobusowych o domniemanym akcie wandalizmu na jednym z autobusów w Ursusie na ulicy Wojciechowskiego. Podczas jazdy pasażerka autobusu linii sto osiemdziesiąt siedem zgłosiła kierowcy, że szyba, obok której siedziała, nagle pękła, pokrywając się charakterystycznym pajączkiem. Na kolejnym przystanku kierowca sprawdził wskazywane miejsce i potwierdził uszkodzenie szyby. Na środku widniał punkt, w który musiało coś uderzyć.
Ponieważ okoliczności nie wskazywały na przypadkowe uderzenie od innego pojazdu, na miejsce wezwano policję. Przybyła załoga potwierdziła zniszczoną szybę i ustaliła, że zgłaszający oczekuje oględzin grupy technicznej. Dzięki monitoringowi z pojazdu udało się precyzyjnie ustalić miejsce powstania uszkodzenia. Około godziny trzynastej pięćdziesiąt zaczęły napływać kolejne zgłoszenia od mieszkańców informujące, że w jednym z budynków obok trasy przejazdu autobusu na balkon co chwila wychodzi grupka trzech osób i ostrzeliwuje okolice najprawdopodobniej z broni pneumatycznej. Policjanci udali się pod wskazany adres i szybko namierzyli miejsce, z którego prowadzono ostrzał. Zatrzymano trzech szesnastoletnich nastolatków, przy których znaleziono wiatrówkę. Zostali przewiezieni na komendę w celu dalszych wyjaśnień. Zatrzymani nieletni obecnie przebywają w policyjnej izbie dziecka, oczekując na dalsze czynności procesowe. Rząd Giorgii Meloni rozpoczął realizację planu rozpatrywania wniosków o azyl tysięcy migrantów poza granicami Włoch. Pierwsza grupa osób ubiegających się o wjazd do Włoch została odesłana do Albanii, gdzie wybudowano dwa ośrodki recepcyjne. Jest to pierwsza tego typu umowa, w ramach której państwo członkowskie Unii Europejskiej kieruje migrantów do kraju spoza Unii w celu powstrzymania nielegalnej imigracji. Według źródła agencji Reuters, okręt włoskiej marynarki wojennej Libra wypłynął w poniedziałek z okolic wyspy Lampedusa z nieokreśloną liczbą niedawno uratowanych na morzu migrantów. Wszyscy to mężczyźni pochodzący z krajów uznanych przez Włochy za bezpieczne. Lista takich państw została ostatnio rozszerzona z piętnastu do dwudziestu jeden, obejmując między innymi Bangladesz, Egipt, Wybrzeże Kości Słoniowej i Tunezję. Tylko w ubiegłym roku z tych czterech krajów przybyło do Włoch pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem migrantów. Na mocy porozumienia z Albanią każdego roku do tego bałkańskiego kraju może zostać wysłanych do trzydziestu sześciu tysięcy migrantów, pod warunkiem, że pochodzą z listy krajów bezpiecznych. Jednak wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z początku października, zawężający definicję bezpiecznego kraju spoza Unii, może pokrzyżować plany rządu w Rzymie. Orzekając w odrębnej sprawie dotyczącej Republiki Czeskiej, T S U E stwierdził, że kraj spoza Unii nie może zostać uznany za bezpieczny, dopóki całe jego terytorium nie zostanie uznane za wolne od niebezpieczeństwa. Zdaniem Matteo Villi, starszego pracownika naukowego ośrodka analitycznego, zastosowanie tego orzeczenia oznaczałoby, że prawie nikt nie mógłby zostać wysłany z Włoch do Albanii. Wyrok T S U E zagroziłby planom rządu Meloni tylko wtedy, gdyby włoscy sędziowie wykorzystali go do odrzucenia początkowych wniosków o wysłanie migrantów do Albanii. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach.